Cześć wszystkim, mamy wtorek, dwudziestego drugiego września, zaczynamy rynkowy flash. Dzisiaj dzień, w którym być może otrzymamy konkretne daty odnośnie taperingu, czyli ograniczania programów pomocowych przez Fed. O tym, że jest to nieuniknione i zbliża się dużymi krokami, wiemy już od jakiegoś czasu. Cały czas jednak Powell waha się, by określić konkretną datę ze względu na słabe payrollsy między innymi. W Jackson Hole powiedział jednak, że jest jeszcze dużo do poprawy, aczkolwiek są skłonni zrobić to na koniec roku. Gdyby nie to, że pozostało mało czasu na przygotowanie rynków, trzymałbym się scenariusza, że jeszcze z ogłoszeniem daty poczekają do listopada. Jednak w obliczu kurczącego się czasu jest spore prawdopodobieństwo, że zrobią to właśnie dzisiaj, tym bardziej, że e, oprócz tego pozostają jeszcze dwa spotkania do końca roku. Co do samego handlu, no może być ciężko, jeśli projekcje ekonomiczne co do prognoz podniesienia stóp procentowych zmienią się i przyspieszą prognozy, dolar powinien się nieco umocnić. Jednak jeśli później na konferencji prasowej nie podadzą żadnych konkretnych dat co do taperingu, wtedy inwestorzy mogą być nieco rozczarowani i to powinno osłabić dolara. Przez cały dzień będę się trzymał poprzednich scenariuszy omawianych w poniedziałek. Mowa o etku i o kablu, czyli liczę na słabszego dolara, bynajmniej do wieczora. A później no, pewnie zostanę bez pozycji lub z małym wolumenem, ponieważ jeśli otrzymamy konkret, jakieś konkrety, moglibyśmy zjechać nawet na kablu do jeden trzydzieści pięć osiemdziesiąt, a na etku do jeden szesnaście sześćdziesiąt. Co do złota, ta sama sytuacja. Do wieczora scenariusz z poniedziałku, czyli long, póki co z targetem tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt, a do wieczora, tak jak przed sekundą to mówiłem. No i Bitcoin. No, nie utrzymaliśmy się powyżej dwusetki ani pięćdziesiątki średniej kroczącej, którymi wielu się sugeruje. No, można doszukiwać się tutaj różnych spekulacji związanych z Chinami, Evergrande, że ludzie realizują zyski, by pokryć straty odniesione, odniesione na rynku chińskim, czy może to przez F O M C dzisiejszej silnego dolara z ostatniego tygodnia. No, patrząc pod kątem Elliotta, mamy tu prawdopodobnie A B równa się C D, C D i nie zdziwiłbym się, gdybyśmy zjechali jeszcze do mniej więcej trzydzieści osiem pięćset, zanim zaczniemy kontynuację rajdu, ponieważ na sześćdziesiąt jeden i osiem z reguły mamy koniec korekty. Ok, to tyle na dzisiaj, dzięki i do usłyszenia.